Hej, z tej strony r foren. Pewnie większość z was pamięta czasy, kiedy w Dead by Daylight dostępne było rozszerzenie zawierające postacie z popularnego amerykańskiego serialu Stranger Things. Jakiś czas temu Behaviour zerwało kontrakt z Netflixem, co skutkowało wycofaniem D L C ze sprzedaży. Nie zapowiadało się, aby coś miało się w tej kwestii zmienić. Do czasu. W dzisiejszym materiale omówimy sobie kilka przecieków, które prawdopodobnie świadczą o powrocie Stranger Things do Dead by Daylight. Także bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do oglądania. Kilka tygodni temu społeczność Dead by Daylight postanowiła założyć petycję, której celem było przywrócenie do gry Stranger Things Chapter. Z tego co nam wiadomo, przedstawiciele Netflix skontaktowali się z Behaviour Interactive w celu ponownego nawiązania współpracy. Według przecieków Stranger Things oraz wszystkie postacie Demogorgon, Nancy Wheeler i Steve Harrington oraz kosmetyki z nimi związane mają powrócić do gry już w święta tego roku. Nie jest to jeszcze nic pewnego, dlatego zanim zaczniemy świętować, poczekajmy, aż Behaviour oficjalnie ogłosi wznowienie współpracy. Oprócz powrotu starego Stranger Things w internecie znajduje się również kilka przecieków dotyczących antagonisty pojawiającego się w nowym sezonie serialu, Vecny. Jego postać pojawia się w najnowszym czwartym sezonie Stranger Things. Jest on kreaturą zabijającą ludzi, których dręczą negatywne wspomnienia oraz emocje. Jedynym sposobem, aby się przed nim obronić, jest słuchanie ulubionej piosenki. Powiedzmy sobie szczerze, jest to idealny materiał na nowego killera. Na Twitterze znajduje się wiele zdjęć przedstawiających rzekome modele nowego zabójcy. Wiele źródeł dowodzi, że jest to jedynie model wykonany przez jednego z fanów. Czy jednak wyklucza to możliwość wypuszczenia Stranger Things Chapter dwa? W końcu Behaviour samo przyznało się do pracy nad kolejnym D L C od Resident Evil, Resident Evil Project W. Jedynym sensownym rozwiązaniem jest po prostu poczekać na więcej informacji i przecieków. No i na koniec informacje dla osób, które już posiadają oryginalne D L C Stranger Things. Chodzą plotki, że osoby posiadające rozszerzenie jeszcze przed jego wycofaniem, po jego ponownym dodaniu do gry zostaną dość bogato nagrodzone. Są przecieki, że takie osoby dostaną za darmo legendarnego skina do Nancy Wheeler o nazwie Joyce Byers. Chyba każdy, kto oglądał serial, kojarzy tą barwną postać i nie pogardzi darmowym kosmetykiem. Dodatkowo jest jeszcze jedna teoria, która mówi o całkowitym zreworkowaniu umiejętności przyswajalnych bohaterów oryginalnego D L C. Ich stare umiejętności zostały pozmieniane na uniwersalne, także jedyną opcją będzie stworzenie dla tych postaci kompletnie nowych perków. Pamiętajmy jednak, że wszystkie te informacje to jedynie przecieki i nie ma pewności, że wszystko co wam powiedziałem pojawi się w przyszłości w grze. A wy co sądzicie o powrocie Stranger Things do gry? Dajcie znać w komentarzach. Przypominam o trwającym na naszym serwerze Discord konkursie, w którym do wygrania są super nagrody. Serdecznie zachęcam do brania udziału, a z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się!